Ile ćwiczy owca natura- naturalnie lat? Owca ćwiczy piętnaście lat naturalnie.
O, pierdolimy o tej naturalności, pierdolimy. No i będziemy pierdolić, bo to jest część, kurwa, naszej gry. Gdyby mi tak Nunes czy Matogus nie pierdolił o naturalności, to kurwa, kto wie, czy byśmy nie zajebali wcześniej. Nie wiemy tego.
Czy byśmy nie zajebali wcześniej?
A w każdym odcinku, hi guys, natural bodybuilding, kurwa, Mayhem, natural Mayhem show.
Kto wie, czy byśmy nie zajebali wcześniej, czyli serio już na, teraz na krecie samej.
O widzisz, właśnie to jest to, to jest część naszego kanału. Też chciałem porozmawiać o tym, bo to jest główna rzecz w waszym konflikcie, nie?
To jak to jest, że ty nie zbudowałeś takiej sylwetki jak owca?
Ten case naturalności e, dużo mnie nauczył odnośnie teorii spiskowych w internecie. Że wiesz, często sobie wyrabiamy opinię na jakiś temat, a na przykład nie znamy się totalnie na temacie i coś, co się wydaje, myślimy, że jest na pewno tak, a jednak okazuje się, że tak nie jest, nie? Trzeba zawsze na spokojnie ocenić sytuację.
A ciągle kreatynę bierzesz?
No tak.
<laughs> No to dlaczego?
Nie no. No tak, no i wiadomo, i, i towar, nie? O! Zobacz.
A kurwa!
Na przykład teraz tylko kretę biorę. Serio, nie?
Teraz tylko kreta, a potem przyjebie znowu.
Wchodzisz na bombę.
Na kreatynę! Na kreatynę!
Presję!
No.
Presję i po kolacji zawsze miarka. Nie żadne w dzień rano, regularnie.
A wiesz, co jest najlepsze?
Po kolacji, gdzie ciało jest naładowane, kreatyna naładuje się przez noc. Z węglowodanami wszystko wchodzi, kurwa, przez noc.
Kurwa, ej, jak mam być tak szczery, to jak patrzę w lustro, to sam sobie nie wierzę.
Ale to jest kurwa grane, ty. Kaja ci, kaja ci w dupę wbija, no.
Tak już szczerze, nie wiem, czy, nie wiem czemu tak jest, kurwa. No nie wiem czemu, kurwa.
Idziesz spać i kaja ci wstrzykuje, no.
Ten też takie żyły ma. No.
Kurwa, kocham tą siłownię.